Sprawy bezpieczeństwa Polski muszą być wyłączone z politycznego sporu.
Różnie z tym ostatnio bywało, ale zawsze chciałoby się oglądać takiego prezydenta Andrzeja Dudę, jak podczas dzisiejszego posiedzenia Rady Bezpieczeństwa Narodowego. Posiedzenia, tak się przypadkiem złożyło, zwołanego w dniu trzeciej rocznicy wybuchu pełnoskalowej wojny między Rosją a Ukrainą. Jednak obrady poświęcone były w pełni bezpieczeństwu Polski i temu tematowi wyłącznie poświęcił swoje mocne wystąpienie prezydent Andrzej Duda, dwukrotnie uderzając w nieodpowiedzialne działania rządu Donalda Tuska i samego premiera. Po pierwsze za osłabianie pozycji naszego kraju na arenie międzynarodowej, a po drugie za godzenie w mechanizmy gwarantujące skuteczność polityki bezpieczeństwa na naszym krajowym podwórku. O szczegółach już teraz w programie Polskość to normalność. Tomasz Gdula, kłaniam się i serdecznie zapraszam. Witam Państwa w tej biało-czerwonej enklawie YouTube'a na kanale gromadzącym liczną już, bo ponad 150-tysięczną społeczność polskich patriotów. Jak zwykle na początku z serdecznością i pokorą proszę, by wszyscy, którzy czują się polskimi patriotami, zaszczycili nas kliknięciem przycisku subskrybuj, ponieważ dzięki temu nasze zasięgi rosną, a niezależne komentarze wygłaszane zawsze z polskiego punktu widzenia szerzej niosą się po YouTubie. A teraz oddajmy głos prezydentowi Andrzejowi Dudzie, który w jednym z fragmentów swojego wystąpienia powiedział następujące słowa.
Nie ma dzisiaj w moim przekonaniu dla nas lepszego miejsca do prowadzenia rozmów na temat Unii Europejskiej niż właśnie Warszawa, korzystając z prezydencji, którą dzierżymy. Dlatego muszę powiedzieć, że żałuję, iż zrezygnowano z planów przeprowadzenia w Polsce organizacji u nas w kraju szczytów Unia Europejska-Stany Zjednoczone i szczytów Unia Europejska-Ukraina, bo byłaby to doskonała okazja do takich rozmów.
Prezydent tym samym wytknął premierowi rzecz niewybaczalną, ponieważ jeżeli Polska sprawuje prezydencję w Unii Europejskiej, co samo w sobie nie jest jakimś wielkim wydarzeniem, każdy kraj tę prezydencję sprawuje pół roku i kalendarz rozpisany jest na wiele lat do przodu, natomiast jeżeli już mamy tę prezydencję i wiadomo, że sprawujemy ją, było wiadomo już wcześniej, zanim ją objęliśmy, że będziemy ją sprawowali w okresie, w którym władzę w Waszyngtonie obejmie Donald Trump, a to oznacza, że przyspieszy proces pokojowy, proces kończenia tej bezsensownej wojny na Ukrainie, której ani jedna, ani druga strona nie jest w stanie wygrać. To należało zrobić wszystko, żeby Polska w tym procesie odegrała jak najistotniejszą rolę. Tymczasem Donald Tusk, który jest bezwolnym narzędziem Brukseli i Berlina, postanowił zupełnie bezrefleksyjnie zrzec się organizacji w Polsce nie tylko tych szczytów Unia Europejska-NATO, ale przede wszystkim szczytu wewnętrznego Unii Europejskiej, na którym można byłoby omówić kwestie związane z końcem wojny na Ukrainie, ale przede wszystkim podkreślić kluczową rolę Polski jako państwa, które w Europie Środkowo-Wschodniej i w architekturze bezpieczeństwa, tej nowej, która się właśnie wykuwa, ma znaczenie fundamentalne.
Donald Tusk z tego zrezygnował, to jest deprecjonowanie pozycji Polski. Szczególnie, że kiedy już Donald Trump poinformował o tym, że rozmawia z Putinem i że w związku z tym rzeczywiście proces pokojowy to już nie jest tylko zapowiedź kampanijna, to już nie jest tylko polityczne hasło, ale zaczyna się materializować, należało w Polsce zorganizować taki szczyt, jaki w Paryżu zorganizował prezydent Emmanuel Macron. I to było pierwsze istotne uderzenie ze strony prezydenta w Donalda Tuska. Natomiast drugie dotyczyło kwestii naszego bezpieczeństwa związanego z przepływem komunikacji. Trzeba przypomnieć, i sam prezydent zrobił to w swoim wystąpieniu, że gdy rządziło Prawo i Sprawiedliwość, opozycja miała pełen dostęp do najważniejszych informacji dotyczących polskiej polityki bezpieczeństwa, szczególnie w okresie, kiedy wybuchła wojna na Ukrainie. Tymczasem teraz rząd Donalda Tuska pracuje nad przepisami, które mają wykluczyć przedstawiciela prezydenta Rzeczypospolitej z posiedzeń Rady Ministrów, na których omawiane będą kwestie bezpieczeństwa.
Zmartwiła mnie ostatnia propozycja ze strony rządu, żeby przedstawiciele prezydenta nie brali udziału w posiedzeniach rządowych poświęconych bezpieczeństwu i obronności. To przejaw niestety absolutnie przeciwnego trendu. Uderzy ta zmiana nie tyle we mnie, jako prezydenta Rzeczypospolitej dzisiaj jeszcze sprawującego urząd, ale który wkrótce kończy swoją prezydencką misję, ale właśnie w nowo wybranego prezydenta.
A więc przyszły prezydent, głowa państwa i zwierzchnik sił zbrojnych nie będzie miał pełnej informacji na temat polityki rządu w zakresie bezpieczeństwa. To jest kuriozalna decyzja premiera Donalda Tuska. Miejmy nadzieję, że te przepisy nie wejdą w życie, szczególnie, że Tusk jeszcze 2 dni temu nawoływał do pełnej jednomyślności w kwestiach bezpieczeństwa Polski. No jak się te słowa mają do takich działań, o których mówi prezydent, mogą Państwo ocenić sami. Dzisiejsze posiedzenie Rady Bezpieczeństwa Narodowego poświęcone było również oczywiście zrelacjonowaniu przez Andrzeja Dudę jego wizyty za oceanem i spotkania z Donaldem Trumpem. O ile politycy koalicji 13 grudnia i wtórujące im media lewicowo-liberalne są gotowe pokpiwać sens tej wizyty i mówić, że nie warto było lecieć za ocean, nie warto było spotykać się przez kilka minut z Donaldem Trumpem, no to chciałbym Państwu wyjaśnić, że moje wczorajsze stanowisko, które wzbudziło wielkie zainteresowanie, bardzo dziękuję wszystkim widzom za obejrzenie wczorajszego filmu, dotyczyło czegoś zgoła odmiennego, że pan prezydent pokpił ostatnie 3 miesiące od wyborów w Stanach Zjednoczonych, ponieważ już wtedy dostał zaproszenie od Donalda Trumpa na spotkanie, z którego nie skorzystał. Nie skorzystał z zaproszenia na zaprzysiężenie prezydenta Stanów Zjednoczonych i jeszcze kilka dni temu spotkanie obu panów planowane było na bliżej nieokreślony marcowy termin. To z inicjatywy Donalda Trumpa spotkanie zostało przyspieszone, Ale Trump w sposób ostentacyjny pokazał Andrzejowi Dudzie, że nie podoba mu się to, iż człowiek, na którego bardzo liczył w Europie, konserwatysta, który miał być jego naturalnym sojusznikiem w tym wielkim dziele przywracania normalności, konserwatywnej kontrrewolucji w całym zachodnim świecie, zupełnie zapadł się pod ziemię i nie był zainteresowany rozmową ani z Trumpem jako prezydentem elektem, ani z Trumpem już jako prezydentem urzędującym. I dopiero przysłanie do Warszawy nowego amerykańskiego sekretarza obrony oraz generała Keitha Kellogga, specjalnego wysłannika Trumpa do spraw zakończenia wojny na Ukrainie, dało impuls kancelarii prezydenta do tego, by umówić w trybie szybszym, może nawet pilnym spotkanie z Donaldem Trumpem. Andrzej Duda pojawił się w Waszyngtonie, a Donald Trump ostentacyjnie ponad 53 minuty spóźnił się na spotkanie, po czym wyszedł z niego po 9 minutach. Ale później bardzo uhonorował polskiego prezydenta przed całym audytorium wielkiej konferencji konserwatystów, która odbywała się pod Waszyngtonem. Ponieważ Andrzej Duda jest dla Donalda Trumpa ważnym partnerem i Polska jest bardzo ważnym krajem w nowej architekturze bezpieczeństwa z punktu widzenia Stanów Zjednoczonych, ponieważ ta architektura bezpieczeństwa zakłada również zdeprecjonowanie pozycji Niemiec, a tego bez Polski silnej, stabilnej i rządzonej przez patriotów, przez konserwatystów zrobić się nie da. Dlatego właśnie pozwoliłem sobie wczoraj na kilka gorzkich słów pod adresem prezydenta, że był tak bierny w relacjach z Donaldem Trumpem, podczas kiedy i Giorgia Meloni, i Viktor Orban, i prezydent Argentyny Javier Milei wyrośli na globalnych przywódców tej kontrrewolucji normalności. Ale to już było. Dzisiaj najważniejsze jest to, że Andrzej Duda rzeczywiście w sposób jednoznaczny stanął po stronie interesów bezpieczeństwa Polski. Nie było tam zbyt wiele o Ukrainie. Oczywiście ukraiński kontekst musiał się pojawić, ale wreszcie pan prezydent, tak jak tego oczekujemy wszyscy polscy patrioci, skupił się na kwestiach polskiego bezpieczeństwa i dopiero w tym kontekście mówił o problemach naszego wschodniego sąsiada. Jednak takich jaskółek trochę już było, potem się okazywało, że one niestety były tylko pojedynczymi takimi efemerydami. Miejmy nadzieję, że teraz to jest początek czegoś trwalszego i prezydent Andrzej Duda stanie się na nowo zaufanym partnerem Donalda Trumpa, bo to wyjdzie na dobre Polsce, bezpieczeństwu Europy Środkowo-Wschodniej, ale również całemu polskiemu obozowi patriotycznemu. Dajcie Państwo znać, czy spodobało Wam się to, jak zachował się dzisiaj prezydent Andrzej Duda. Co sądzicie o jego wystąpieniu? Proszę o komentarze. Dziękuję za spotkanie i do zobaczenia.